Tu i teraz.
W naszym studiu gość Magdalena Leczkowska, koordynatorka zespołu wsparcia psychologicznego Z H R, pedagog, suicydolog, konsultant kryzysowy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kończą się ferie, ten oficjalny ostatni dzień dzisiaj w województwie mazowieckim. Czy to jest trudny czas dla dzieci i młodzieży ze względu na to, że jednak wypadają z tej rutyny, może mają więcej czasu na to, żeby myśleć, a może nie mają się czym zająć, bo ich koledzy wyjeżdżają może w jakieś ciepłe kraje, a oni zostają tutaj w Warszawie. Często, kiedy pojawiają się materiały, czy to w radiu, czy to w telewizji, a co będziesz robił podczas ferii, to tam różne kraje się, się pojawiają, a to dziecko siedzi, ogląda tu, na miejscu.
Być może ogląda Instagrama z tymi różnymi zdjęciami.
O właśnie.
Tak, myślę, że dla niektórych to jest czas upragniony, radośnie spędzony, dla niektórych to jest czas trudny. Myślę, że to różnie może być. Na pewno obciążenie może być właśnie oglądanie relacji z jakichś niesamowitych <laughs> wycieczek i wypraw. Myślę, że tu media społecznościowe rzeczywiście mają taką no niezbyt fajną rolę, powodują jakąś zazdrość, takie poczucie, że coś mnie omija. A z drugiej strony też jeśli dzieciaki mają ciężko w domu i nie mogły wyjechać, no to są narażone na takie skutki czy przemocy domowej, czy inne tego typu sytuacje. A dla tych, które wyjechały z takich trudnych domów, ciężki jest powrót. To jest też taki moment stresujący, czasami na zimowiskach, na, na wyjazdach. Te ostatnie dni są takie dni ciężkie też dla kadry, bo słuchają o różnych problemach domowych dzieci, które nie chcą wracać.
E, czy te problemy, o których mówią no, harcerze, dzieci, młodzież, czego one dotyczą?
Różnie. Czasami to są problemy szkolne, czasami problemy z jakimiś relacjami rówieśniczymi, czasami rzeczywiście bardzo poważne problemy dotyczące sytuacji domowej, rozwody, jakieś sytuacje z kolejnymi partnerami rodziców, sytuacje też wprost przemocowe, sytuacje uzależnień w domu. Bywa też, że dzieciaki się zwierzają na wyjazdach z takich problemów natury psychologicznej, na przykład mówią wychowawcom o samouszkodzeniach.
A czy taki moment właśnie wyjazdu na ferie z, nie z rodzicami, ale, ale właśnie na jakieś takie zorganizowane obozy, to jest właśnie taki moment, kiedy dziecko ma szansę się otworzyć?
Myślę, że tak, zwłaszcza że akurat w harcerstwie w Z H R-ze działamy w ten sposób, że ta ekipa jest stała, to znaczy ten sam instruktor, który pracuje z drużyną w ciągu roku, ten sam z nimi wyjeżdża na zimowiska, na obozy. Jest taka duża ciągłość i relacji wychowawczej, i oddziaływań wychowawczych, więc rzeczywiście w naturalny sposób i biwaki, i obozy, i zimowiska są taką przestrzenią głębszych rozmów, bliższego poznania się, a ponieważ ta osoba dorosła jest znana dzieciakom już dłużej, to rzeczywiście to sprzyja zaufaniu.
Właśnie, bo jeżeli dziecko opowiada, młodzie, młody człowiek opowiada o takich problemach, to pani cieszy się, że, on, że, że zdobyła pani jego zaufanie. Znaczy źle, że się pojawia problem, ale w moment, w którym e, e, młody człowiek opowiada o jego problemach, to już wydaje się, że pierwszy krok do sukcesu. A jak go do tego zachęcić?
Mhm. <laughs> Najlepszą zachętą jest relacja. Relacja i takie zaufanie do konkretnej osoby. To, co jest ciekawe, ważne, to to, że dzieciaki nie opowiadają dorosłym swojego <laughs> trudnego życia ze względu na ich kwalifikacje, czy ze względu na to, że o, pan jest psychologiem, pan jest pedagogiem. W szkole to pada na tego nauczyciela, na którego padło. To, to jest coś takiego nieuchwytnego, do którego nauczyciela dziecko ma zaufanie, komu się zwierzy.
Mhm.
I tak samo to działa w harcerstwie, że dzieciaki no, mówią temu, kogo wybiorą, czasami według jakichś swoich tajemniczych kryteriów. Nienaturalne jest trochę dla dziecka, żeby czekać z czymś <laughs> na wizytę u psychologa, czy żeby no, pytać o kwalifikacje. I rzeczywiście no, opowiedzenie o swoim bólu, opowiedzenie o jakichś trudnościach jest pierwszym krokiem, który umożliwia jakąkolwiek pomoc dla tego dziecka. Doktor Halszka Witkowska, związana z takim towarzystwem suicydologicznym w Polsce, ostatnio powiedziała takie piękne zdanie, że ból, który nie mówi na zewnątrz, mówi do serca i każe mu pęknąć. Bardzo takie ładne, poetyckie sformułowanie, dlatego myślę, że rzeczywiście rozmowa jest początkiem.
Jak wprowadzić realnie w życie pomoc, wsparcie? Bo jeżeli, no właśnie, padnie na kogoś, kto może nie wie, co ma zrobić, nie jest na to przygotowany, no to jakie kroki poczynić? Jak z tym dzieckiem porozmawiać?
Mhm. Myślę, że zazwyczaj pada na osobę nieprzygotowaną. To jest właśnie taki fenomen dzieci, że one powiedzą rodzicowi, powiedzą nauczycielowi, e, <clears throat> powiedzą czasami pani woźnej w szkole, <laughs> powiedzą właśnie drużynowemu harcerskiemu, powiedzą e, księdzu, powiedzą koledze, no powiedzą takiej osobie, którą sobie wybiorą. Bardzo często właśnie taka informacja o kryzysie pada na kogoś nieprzygotowanego. E, I w związku z tym wydaje nam się w Z H R, i nam się wydaje i tak działamy, żeby, żeby temu to, to wesprzeć, że wtedy jest potrzebna pomoc specjalistów w takim drugim rzędzie. Że to jest właśnie ważne, żeby rodzic, wychowawca, kolega, koleżanka miał możliwość zwrócenia się do kogoś, kto już ma specjalistyczną wiedzę, żeby skonsultować różne sytuacje, żeby się podzielić też takim ciężarem i emocjonalnym, i ciężarem odpowiedzialności, która wynika z tego, że wysłuchaliśmy o, o problemach młodego człowieka.
Czy jest potrzebna bardzo rozbudowana kadra w, no, w tak dużej organizacji, jaką jest Z H R? Jak to funkcjonuje tak instytucjonalnie?
Mhm. W Z H R-ze tak pracujemy, że w tym momencie zespół zrzesza trzy osoby, trzech specjalistów, w tym mnie.
Więc nie jest potrzebna bardzo duża taka kadra, jest no, potrzebna pewna dyspozycyjność, jest potrzebny, myślę, dobry system takiego prostego, szybkiego zgłaszania się po pomoc. W czasie zimowisk i obozów, kiedy takich trudności emocjonalnych, kiedy tych trudnych rozmów jest więcej, naszym takim sposobem jest uruchomienie po prostu codziennych dyżurów telefonicznych. Codziennie wieczorem kadra Z H R ma możliwość zadzwonić do nas. W zespole jestem ja, pedagog, suicydolog i dwóch psychologów. Dyżurujemy tak przemiennie i można z nami porozmawiać.
Czy młodzi, którzy no, są w Z H R, to jest inna młodzież niż ta poza? No bo to jest jednak młodzież, która ma swoją grupę, jest w gronie osób, która myśli podobnie, ma może podobne ideały, ale też jest w grupie osób, które razem się wspierają. Jakby nie jest gdzieś tam poza orbitą wśród dzieci, które mogą być wykluczone. Czy te problemy są inne, czy nie?
Myślę, że problemy są te same, dlatego że do drużyn harcerskich przychodzi taka sama młodzież, takie same dzieciaki przychodzą do gromad zuchowych, jakie no po prostu są w Polsce. Natomiast rzeczywiście w toku wychowania harcerskiego wraz z dojrzewaniem tego młodego człowieka, no ja myślę, że, że ta, ta osoba się zmienia i że jednak harcerstwo oferuje taką drogę rozwoju, która jest jakoś unikalna i o ile do drużyn wchodzą takie same dzieciaki, jak po prostu są w Polsce, o tyle myślę, że z nich wychodzą jednak już osoby inne. Harcerstwo ma w sobie takie trzy niesamowite czynniki chroniące, które też w badaniach są podawane jako czynniki chroniące przed depresją i to jest kontakt z przyrodą, właśnie dobre relacje i rówieśnicze i z dorosłymi oraz realizowanie zadań o adekwatnym poziomie trudności. No to jest prawie wypisz, wymaluj cała metoda harcerska.
Czy y, trudno jest y, no, taką pomoc zorganizować? Wiele słyszymy, że jest za mało psychologów, że psychologów w szkołach brakuje, że, że no, rodzice nie są w stanie ze swoimi dziećmi dostać się do, do, do specjalisty. Czy to jest trudne?
Mhm. Myślę, że trochę w tych doniesieniach jest trochę takiego clickbaitu, dlatego że rzeczywiście pomoc jest jako tako dostępna, znaczy jest niedostatecznie dostępna, natomiast jeśli ktoś zdecyduje się na taki tryb, bardzo mi zależy dostać się na przykład do psychiatry z dzieckiem, które na przykład zgłasza myśli samobójcze, to, to podjęcie takiej próby w trybie proszę mi powiedzieć, jeśli ktoś odwoła wizytę, ja się zwolnię z pracy i przyjadę, potrzebuję dwóch godzin powiedzmy, potrzebuję godziny, to nie jest wcale taka, takie długie oczekiwanie. Natomiast to wymaga determinacji, to wymaga trochę kreatywności, to wymaga zaklepania iluś kolejek i czekania rzeczywiście na telefon z przychodni. W każdym tygodniu mnóstwo ludzi odwołuje wizyty u różnych lekarzy, także u lekarzy psychiatrów. Także to jest troszeczkę mit. Natomiast ważne jest, że poza tą wysoce wyspecjalizowaną pomocą lekarzy psychiatrów, psychoterapeutów, bardzo ważnym szczeblem takiego systemu ochrony psychicznego, zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży jest też tak zwana pierwsza pomoc emocjonalna.
Wsparcie, które idzie właśnie od rodziców, od opiekunów, od nauczycieli, od wychowawców w grupach rówieśniczych i to jest to, w co my jakoś najbardziej inwestujemy w tym momencie w Z H R. Dzięki temu część dzieci, nie wszystkie, absolutnie część potrzebuje kontaktu z, ze specjalistą, ale część dzieciaków w takich kryzysach dnia codziennego dostanie pomoc, powiedzmy, z dostawą do domu, po prostu pod nos podetkniętą i w to chcemy zainwestować, aby ta pomoc wyższego szczebla była potrzebna mniejszej grupie.
No i proszę też pamiętać o telefonach zaufania, bo one czasami mogą być potrzebne tu i teraz, w tym momencie. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Te telefony i więcej o nas można znaleźć na stronie z h r kropka p l ukośnik wsparcie. Tam też jest wyszukiwarka miejsc świadczących pomoc i bezpłatną, i dla dzieci, i dla dorosłych, także jeśli ktoś potrzebuje, to zgodnie z apelem pana redaktora zapraszam. Z h r kropka p l ukośnik wsparcie.
Proszę pamiętać o tym adresie. Magdalena Leczkowska, koordynatorka zespołu wsparcia psychologicznego Z H R, pedagog, suicydolog, konsultant kryzysowy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.